Hejka, witam was na kanale Łapkami Świnek. Chciałam trochę porozmawiać z wami, bo jest mi dosyć przykro, ale za niedługo będzie dobrze. I tak, dobra. Dzisiaj sytuacja się dzieje, znaczy może od początku. Korka z nami nie ma, ponieważ no niestety, ale był chłopczykiem. No i okazał się, ja zaczęłam czytać komentarze i naprawdę dowiedziałam się dużo rzeczy, których nie wiedziałam, czyli świnka po roku, jeśli nie urodzi, no to kości się złączają i po prostu nie, no to coś takiego było. I po prostu świnka nie urodzi, sama umiera i świnki w brzuszku też. I stwierdziłam, że no niestety oddam korka. Oddałam go za darmo i poszedł do dobrych rąk, mam różne zdjęcia jego i tak dalej. I tak. Dzisiaj była taka sytuacja, pojechałam po świnkę morską dla Daisy, nazywa się Fredka. I była nieprzyjemna sytuacja, pojechaliśmy, umówiłam się z nią, ona nie chciała mi podać numeru telefonu, ani nie chciała podać adresu, tylko mieliśmy się spotkać pod liceum w takim mieście. No i powiedziałam dobrze, wszystko było ok. Oj, przepraszam. I okazało się, jechaliśmy tam 40 minut, wracaliśmy tak samo. Czekaliśmy godzinę i pół, ona w ogóle nie odpisywała, ona była jakaś nienormalna, no to szczerze powiem, że to było już nienormalne zachowanie. Przyjechaliśmy specjalnie tam, ona nie odpisywała, była aktywna o 1:00 w nocy i tak, właśnie czekaliśmy, potem napisała, że niby jej członek rodziny miał wypadek i że nie miała czasu na to, żeby nam dać tą świnkę. I po czym usunęła ogłoszenie i po prostu było mi mega przykro, że tak oszukała nas, nie wiem, czy jej to frajdę przynosi, czy co, ale było mega niemiło. I powiecie, czy mam jechać 80 km do Wrocławia, czy kupić w zoologicznym, bo niestety nigdzie tutaj nie ma żadnej świnki do kupienia, co ja mieszkam w tym mieście. Jest dopiero we Wrocławiu, czyli 80 km i według mnie to jest masakra, ale tak wyszło. No nie mam jak na to poradzić, nigdzie nie mogę znaleźć i powiecie, czy lepiej właśnie pojechać i mieć troszkę dłuższą trasę świnką, czy jednak kupić w zoologicznym. Napiszcie, co sądzicie o tych dwóch sytuacjach i do kolejnego odcinka. Pa!